Witam na kanale Retrownia, gdzie gramy sobie w Maxa Payne'a. Witam w kolejnym odcinku. W tym odcinku będziemy gonić dalej Gognitiego. Przejechaliśmy tutaj pociągiem za nim kawał drogi. Nam ucieka. I musimy go teraz po prostu dorwać. Jak widzicie, tutaj coraz mroczniej się robi, coraz mroźniej. Nie wiem, czy ja tam mam spać, czy co? Aha, tutaj chyba muszę po tych rurkach śmigać. Ciekawe, czy tutaj już pełno bandziorów. No właśnie, znowu jest. Oni już wszystko wiedzą. Wiedzą, gdzie ja jestem, gdzie mnie szukać. Max Payne ma G P S-a zamontowanego w tyłku. Zrobię sobie zapis. Hop. Co jest? A, stamtąd. Tak mi się coś kojarzyło, że gdzieś była taka scena. <laughs> Ile kul po dziurach w ścianie. O, on tam sobie ucieka. Ale za daleko nie ucieknie. Wow, policyjny helikopter.
To Payne. Idzie na dół. Zabijcie drania. Dobra, szefie, robi się.
Wow, ten jaki. <laughs> Ho, jakie twarzowce. Każdy jeden wygląda, jakby po udarze był. A ja im tam wrzucę granat, zobaczymy, co oni na to.
Co to jest?
No i super zrobiłem. E, dobra, biorę beretki. Mi się... O kurde, ja w ogóle... Ale scena fajna. Oczywiście mój stan zdrowia jest fenomenalny, ale coś mi się kojarzyło z jakiejś e, części, ale to może było w dwójce, że jak robiliśmy bullettime do przodu na przykład i leżeliśmy, to tak długo dopóki strzelał, to on tak leżał, że nie trzeba było się podnosić, ale mówię, to może było w dwójce albo, albo nawet w trójce. Trójkę wam powiem szczerze, że pierwszy raz dopiero w zeszłym roku grałem na PlayStation trzy i no już dużo lat po premierze, już tam każdy pewnie kto chciał, to już dawno to przeszedł. Ja jakoś nie miałem wcześniej po prostu okazji, a gdzieś tam mi wpadła płyta właśnie na PlayStation trzy i bardzo się wciągnąłem, bardzo mi się podobało. Wiem, że dużo ludzi, dużo ludzi mówi, że Max Payne trzy to już nie to samo, bo że kolorowe, że to wszystko ten, ale ja tam się z tym nie zgadzam, jest strasznie brudny i strasznie mroczny ten, ten Max Payne tak naprawdę, tylko po prostu jest trochę w innych klimatach, może jesteśmy przyzwyczajeni do tych takich właśnie zimowych, a tam jednak wszystko się odbywa w Brazylii, więc po prostu no, ciężko, żeby tam była zima i ten klimat taki mroźny. Ale wydaje mi się, że naprawdę tam dosyć dużo takich brudnych scen było i tego wszystkiego. I jeszcze były te retrospekcje właśnie, gdzie Maxiu wracał do takiego, do takiej skórzanej kurtki i coś tam po cmentarzu chadzaliśmy. Moim zdaniem naprawdę bardzo dobra gra. Nawet chciałem ją drugi raz jeszcze przejść na hardzie, ale chyba doszedłem do połowy i zrezygnowałem. Nie pamiętam, czy mi się znudziło, czy już po prostu nie miałem czasu, ale często tak jest, że jak się drugi raz pod rząd od razu gra grę, to się po prostu nudzi. Dlatego ja lubię na przykład wrócić sobie za dwa lata, za trzy lata do tej gry i dopiero wtedy ją przejść drugi raz na przykład na hardzie.
Co to jest?
Kto? O! <laughs> Ale ma pan ładną kurteczkę. Idę na pakę. Dobra, widzę, że naboje do beretki się kończą, to może... O, tutaj mamy trzysta naboi do Ingramów, to... Panie. No, myślałem, że tam w dole widziałem yy, painkillery, ale nie. Dobra, tylko gdzie ja mam się teraz udać? Ktoś do mnie strzela, czyli ktoś mnie gdzieś widzi. A ja go nie widzę. Stamtąd ktoś strzela. A, tu jest winda. Ja po prostu jestem ślepy. Jedziemy. O, tam był na pół, na półpiętrze był gościu. No niech sobie tam zostanie. A, i tam jest jeszcze. A to może beretkami będzie łatwiej. Na dystans. Aha, i tak tutaj muszę zejść, więc tego gościa się muszę pozbyć. Chyba że to był ten sam w sumie co wbieg. No, raczej tak. No dobra, tylko po co ja tu miałem przyjechać tą windą? Chyba że coś u góry miałem zrobić. A, tutaj jest całe przejście, ślepy jestem.
Rozwal.
Możecie mi dać znać w komentarzach, jak wasza, y, jakie są wasze opinie na temat właśnie Maxa Payne'a trzy. I czy myślicie, że jeszcze może czwórka powstanie? Może już jest zapowiedź, a ja nawet nie wiem. Ale wam powiem, że bardzo chętnie bym sobie jeszcze jakąś czwóreczkę s-, y, sprawdził. Myślę, że mogliby właśnie coś pomyśleć, bo mm, te akcje w Brazylii się dzieją do przodu. Już nie pamiętam ile lat, ale dużo, chyba z dziesięć czy więcej. Może mogliby wymyśleć coś, co się działo pomiędzy, y, właśnie jedynką, dwójką, a tą Brazylią. I znowu w jakimś takim brudniejszym klimacie, może by znowu fani wrócili, tacy prawdziwi fani.
Będziemy bogaci. Cholernie bogaci.
O! Tak się kaszle. Hop. Uuu, co my tu mamy? Pieniążki, narkotyki. O, butle wybuchające. Nie wiem, czy czasu nie będę musiał ich znowu użyć. Chyba że tu jest otwarte normalnie. Nie, no jest otwarte. Ale gdzie ten frajer uciekł? Bo tu już nigdzie tych śladów krwi nie ma. Nie podoba mi się to. Miałem go znaleźć. No, chyba tutaj muszę iść.
Policja, działania, czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
O, są ślady krwi.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Aha, ale to, <laughs> to nie tamtego gościa.
Działania, czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Dobra, sprawdźmy sobie, co o nas mówią.
Walkiria stanowi zagrożenie. Policja.
Max Payne nie ma dokąd uciec. Jesteśmy bliscy schwytania go. Wtedy wydam oświadczenie. Teraz mam ważniejsze sprawy.
Jim Brawura, zastępca szefa policji, odmówił szerszego komentarza.
Nie licząc podejrzanych zwyczajów żywieniowych, Brawura wydawał się porządnym gościem. Los postawił nas jednak po różnych stronach barykady. Ale zawalił próbę schwytania mnie. Gliniarzy zgubiłem kilka dachów temu. Przynajmniej na jakiś czas.
No, no, brawura chyba myśli, że my cały czas tam jesteśmy jeszcze.
Idzie. Słychać go. Gotowi? Celujcie w drzwi.
Oho, celujcie w drzwi.
Dobra, to jest to. Za chwilę przez te drzwi wparuje Payne z żądzą mordu w oczach. Albo on, albo my. Wpakuje w sukinsyna tyle ołowiu, że trumnę będą musieli podnosić dźwigiem.
<laughs>
Rozwal.
O, pięknie zatańczył gościu. No i gdzie on jest? <laughs> Tam ich jest dwóch. Wrzucę im granata. Łapcie, chłopaki. Chyba że już poszli dalej. A nie. O kurde. Tego się nie spodziewałem. Zrobili mi to samo, co ja im.
Dobra, to jest dalej.
Dobrze, że zrobiłem sobie save'a. I w ogóle generalnie, że robię często. Tylko kto tego granata rzucił, jak tam nikogo nie było już? Ej, no co jest? Jeszcze raz. Jak ja mam tego uciec od tego granata?
Dobra, rozwalmy frajera.
Teraz chyba nie bardzo trafiłem. Spróbuję do przodu biec po prostu. No właśnie. <laughs> Nie! Nie wierzę! Piąty raz podejście.
Dobra.
Całe życie mi skubany jednym strzałem za- zabrał. Teraz już się nie dam, już na pamięć nauczyłem. Jednego tutaj wcisnęło w okno życia. <laughs> Panie, pan się nie mieścisz, pana nie wyjmą potem. A tam można iść? Nie. Oho. Kolejny obrzynowiec. No nie, kolejny granat. Ja pierdzielę, co jest z tymi granatami? Oj. No i co tam czekasz, gościu? No i super, i się pozbyłem wszystkich painkillerów.
Otwierać do cholery!
Oho.
Payne, załatwię cię! Pieprzony gliniarz!
Pieprzony gliniarz. Chyba go nie chcą wpuścić. Coś mam takie wrażenie. Wow, wow, wow. Już nie mam... O, ale mam koktajl. <laughs> To są bystre ziomki, wbiegli w ogień. No, dobra. A ja wbiegłem w linię ostrzału. Wezmę sobie deserta. Nie strzelaliśmy z deserta dawno, to... Ej, to jest ten, ten Cogniti już. No ja sobie zajdę chyba do niego, chociaż nie wiem, czy to dobry, dobre wyjście jest. Się okaże. Bo on pewnie jest pancerny, jak to bossowie. Chociaż akurat w tej grze jest to w miarę dobrze wytłumaczone, bo często w grach jest, zwłaszcza takich strzelankowych, jest to dosyć bez sensu moim zdaniem rozegrane, że na, powiedzmy, że nie jest to żadne science fiction, tak? Więc yy, no patrzcie, ile on wytrzymuje. Jeżeli gra... O, jeżeli gra nie jest żadnym science fiction, A przeciwnicy wytrzymują tyle, to trochę dziwne.
Gognitti opadł z sił w ślepym zaułku, wśród parujących studzienek. Wyglądało to tak, jakby tuż pod nami płonęły ognie piekielne. Czas na przesłuchanie. Gdzie jest Lupino?
Odwal się!
Zła odpowiedź, Wini.
A! Brutalność policji!
W tym jestem dobry.
Nie możesz mnie tak po prostu zabić!
Te, możesz to sobie wmawiać. Słuchaj, koleś. Nikt nie będzie mnie tak wystawiał. Chcę wiedzieć, gdzie się schował twój szef. To by nie był chwalebny czyn. Nie prosiłem się o to gówno. Kłopoty same mnie znalazły. Prawi i sprawiedliwi byli w tym mieście na wagę złota. Nie miałem złudzeń. Nie byłem jednym z nich. Żaden ze mnie bohater. Ja, mój pistolet i ten łajdak. Mogłem zrobić tylko jedno.
Powiem wszystko. Powiem, tylko nie rób mi krzywdy. Lupino jest w Ragnarok, w tym klubie. Zamknij mnie, aresztuj, wsadź do paki, tylko mnie nie zabijaj!
Twoje prawa przeczytam ci na twoim pogrzebie.
No.
Ragnarok był prywatnym klubem Lupino. Sklep z prochami ulokowany w Starym Teatrze. Wiedziałem, co zastanę wewnątrz. Ćpunów po walkirii gotowych znienacka rzucić się na mnie. I oddział zbirów Lupino, najgorszych, zimnokrwistych zabójców po tej stronie piekła. Ragnarok był jak migrena. Wszystko migotało tam z prędkością serii z karabinu maszynowego. Pod klubem znajdowały się lochy, w których bawili się wielbiciele sadomasochistycznych igraszek. Dalej było jeszcze. Ta mroczna wiadomość była równie subtelna, jak kula trafiająca w serce. Jaki ojciec, taki syn, jak Jack Lupino.
Dobra, to będzie moja ulubiona właśnie misja z tymi ćpunkami tutaj. Ale w tym momencie sobie skończymy. Chciałem tylko dokończyć dla was myśl, że właśnie czasami w takich gierkach strzelankowych jest tak, że idziemy do jakiegoś bossa i on nagle, nie wiem, wytrzymuje dwadzieścia strzałów z pistoletu, co zwykli przeciwnicy wytrzymują dwa, trzy. I dla mnie to jest dziwne, no bo co, gościu ma więcej mięśni czy co, no nie rozumiem. Ale tutaj akurat w miarę jeszcze to jest wytłumaczone, bo oni faktycznie ćp-, ćpią tą Walkirię i przez to oni potem bólu nie czują, więc jeszcze jest to jakoś w miarę sensownie wytłumaczone. A teraz już będę tutaj sobie zapisywał. Czemu tutaj się Maxiowi życie nie odnawia, jak idzie w nowe miejsce? No dobra. Robimy zapis. Dzisiaj odcinek trochę krótszy, ale chyba ten z Ragnarokiem będzie dosyć długi, więc kolejny po prostu się przygotujcie sobie, zróbcie popcorn. I teraz już dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych. Cześć!